Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj kolejny film związany z finansami osobistymi. O czym dzisiaj chcę powiedzieć? O tym, słuchajcie. Znowu chcę Was przekonać do oszczędzania. Ale dlaczego? Bo w mojej ocenie, jeśli jesteś osobą, która oszczędza pieniądze, to prawdopodobnie jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziesz dobrym człowiekiem. Dlaczego? Słuchajcie, co ma wspólnego bycie dobrym człowiekiem z oszczędzaniem pieniędzy? W poprzednim odcinku mówiłem już o tym, że wspólnym, bardzo często tak jest, że wspólnym mianownikiem zła na świecie jest brak pieniędzy. Ale teraz zauważcie, że jeżeli ktoś posiada kilka tysięcy złotych na koncie, 10, 20, 100 tysięcy, dzięki temu może być lepszym człowiekiem. O co mi chodzi? Zauważcie, jeżeli będziemy posiadać wolne środki finansowe, których nie będziemy przeznaczać na konsumpcję, tylko cały czas będziemy odkładać, tak żeby ta nasza rodzina czuła się bezpiecznie, to zauważcie, skoro ta nasza rodzina czuje się bezpiecznie finansowo, to my jesteśmy przez to lepszymi ludźmi, lepszymi rodzicami. Dlaczego? Ponieważ my będziemy mieli pieniądze na to, żeby na przykład pewne środki finansowe przeznaczyć na wykształcenie naszych dzieci. Czyli my jesteśmy wtedy lepszym człowiekiem, stajemy się lepszym człowiekiem. Zauważcie to, że to ma bardzo duże znaczenie, czy my mamy jakieś pieniądze, czy my nie mamy. Zauważcie, jeżeli my mamy odłożone kilka tysięcy złotych, to dzięki temu my jesteśmy ludźmi odpowiedzialnymi, jesteśmy rodzicami odpowiedzialnymi, jesteśmy dziećmi odpowiedzialnymi. Dlaczego? Bo jeżeli my mamy odłożone pieniądze, to my poprzez te środki finansowe możemy zagwarantować naszym rodzicom lepszą opiekę. W chwili, gdy ci rodzice tej opieki będą potrzebować. A więc my będziemy lepszymi ludźmi. Słuchajcie, kolejne przykłady. Ja będę lepszym rodzicem, jeżeli będę posiadał środki finansowe na utrzymanie mojej rodziny, mimo że na przykład nie pracuję. Więc jestem lepszym człowiekiem.
Będzie mnie stać również na to, żeby komuś pomóc, na przykład z rodziny, chociaż niekoniecznie. Może to być kolega z pracy, bo różne są sytuacje. Później on może mi pomoże. Czyli zobaczcie, dzięki tym środkom finansowym, dzięki temu, że ja nauczyłem się oszczędzać, jestem lepszym człowiekiem. A każdemu z nas gdzieś tam w głębi duszy zależy na tym, żeby być dobrym człowiekiem. I to nie jest tylko tak, że my komuś pomagamy i to jest takie dobro, które trafia do tej osoby potrzebującej. Już psychologowie o tym mówią dawno, że jeżeli my komuś pomagamy, to my tak naprawdę też pomagamy samemu sobie, bo my czujemy się szczęśliwi. Bo pewne wartości i przyjemności nie są tylko z brania, tak, ale również z dawania. Z dawania takiego bezinteresownego, bo wiadomo, że jeżeli ja kumplowi pożyczam jakieś pieniądze, albo komuś z rodziny, kto te pieniądze potrzebuje, ja zdaję sobie z tego sprawę, że ta osoba prawdopodobnie mi tych pieniędzy nigdy nie odda. Jest taka możliwość, więc ja się, słuchajcie, z tym liczę. I o tym chciałem powiedzieć, że dzięki temu, że my mamy zaoszczędzone kilka tysięcy złotych, my jesteśmy lepszymi ludźmi. Możemy być lepszymi ludźmi poprzez to, że możemy komuś pomóc. Bo pieniądze, słuchajcie, oszczędności to jest energia, to jest bardzo duża siła. Zauważcie, jaka to jest siła, pieniądze, jaka to jest siła. Jeżeli ktoś wymaga jakiegoś zabiegu medycznego, które kosztuje na przykład 5000 złotych, to te 5000 złotych to jest siła, która powoduje, że ta osoba dzięki tym pieniądzom, dzięki naszej pomocy może wyzdrowieć. Zobaczcie, że pieniądze to jest energia, to jest siła. I dzięki temu my będziemy lepszymi ludźmi. Warto o tym pamiętać. <laughs> I to jest kolejny cel, słuchajcie, oszczędzania. Czyli ja sobie teraz zdałem sprawę, że kolejnym moim celem oszczędzania jest co? Po prostu, no chcę być lepszym człowiekiem. Żeby być lepszym człowiekiem, no to muszę odłożone mieć, nie wiem, 5, 10, 20 tysięcy złotych na koncie. Po to, żeby być lepszym ojcem, rodzicem, współmałżonkiem, lepszym mężem, czy też lepszym synem dla moich rodziców na przykład. <laughs> I o tym chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że ten kolejny argument przekonał Was do tego, że warto oszczędzać. Życzę miłego dnia. Na razie. Cześć.